Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku u rozbieracza poszukiwacza skarbów złomowych u Jacka Recyklera. Widzimy się z pewnością ostatni raz w tym roku. W ogóle <laughs> w zasadzie to będzie ostatni odcinek w tym roku. Zrobię sobie podsumowanie z moim sreberkiem. Mam nadzieję, że widzimy się tuż po nowym roku, zaraz z moim, wiecie, ulubionym tematem, czyli ze złomem. Ale korzystając z tej okazji, że nagrywam, że jestem tutaj ostatni raz, chciałem złożyć wszystkim wszystkiego dobrego w nowym roku. Oby przyszły nie był gorszy od tego, co jest, a wręcz przeciwnie, oby był lepszy. Także co? No wszystkiego dobrego raz jeszcze. A co zrobię dzisiaj? No wczoraj trochę w domu podłubałem. Podłubałem resztę styczników, resztę przekaźników, co miałem. Że tu jeszcze parę gramów powinno wypaść z tego. Te są bardzo fajne grochy, dość spore. I to są grochy do wybicia. O ile dobrze myślę, one nie są ani na miedzi, na zasadzie to jest mosiądz, nie? To. Ale to są pełne grochy, jakby to można powiedzieć, ze srebra, chociaż to nie jest srebro. Jest to srebro techniczne. Także tam próba może być 600, 800. Trochę mam do odpalenia, troszkę do odcięcia, troszkę do wydłubania. Są tutaj, powiem wam, niektóre takie fajne groszki, jak te na przykład. Te są pozłacane. Wydaje się dość grubo złocone. Kilka takich mam tu już wydłubanych, co sobie przy okazji w domu wydłubałem. Takie jak tutaj jest gdzieś jeden pozłacany. I jest wydłubanych kilka takich fajnych, pełnych, srebrnych. Ja tutaj mam przygotowane moje pojemniczki na sortowanie, na odpalone niemagnetyczne, odpalone magnetyczne, odcięte pełne kuleczki, wydłubane pełne srebrne, jakby to powiedzieć, i taki miks odcięte, wydłubane itd. itp. Zrobię sobie te, nie będę was tym zanudzał, bo to wiadomo, co trzeba zrobić, co trzeba wybić, co trzeba odpalić. Widzimy się za chwileczkę na podsumowaniu. Wykorzystam dziś sobie tą miseczkę magnetyczną, którą przytachałem ze złomowicha. No i co? Czy będzie kilogram? No kilogram jest tutaj, nawet trochę więcej. No ale to nie chodzi o to, że jest kilogram, tylko nie będzie z tego czystego kilograma srebra. Czy będę chciał już kombinować, żeby zrobić czapkę? Powiedzmy, że częściowo mam dogadane. Nie wiem. Zobaczę, ile wyjdzie z tego. Skontaktuję się z kolegą.
Może dopłacę, może dozbieram. No zobaczymy jak to, ile wyjdzie mi z tego. Wtedy będę myślał, co dalej. A ja niewiele nie przedłużając, biorę się za robotę, a my widzimy się dosłownie za chwileczkę na podsumowaniu. Jestem już po moim wypale, po wydłubaniu. Wszystko gotowe, czyste, przygotowane do zważenia. Z tych się bardzo fajnie wybijało. Wyszły takie szpileczki, pineski. Zwał tam jak zwał, fajne groszeczki. Te trafiają do odpalonych, bo według mnie jest to bardzo fajne sreberko. Dość czyste. Tu mam te pozłacane, ich nie odcinałem, chociaż tam jest sporo takich, sporo. No jest ich trochę tam tych pozłacanych, ale niech tak zostanie. To wszystko odpalone, jeszcze cieplutkie. <clears throat> I powiem wam tak, ta miseczka magnetyczna bardzo fajnie się sprawdza. Zero magnetycznych. Tym razem wynik. No zaraz zobaczymy, ile to wszystko razem waży. Nic tu nie ciągnął magnes. Także jest bardzo fajna, <laughs> przydatna. No dobra, co? Biorę wagę, ważymy cały urobek. Zobaczymy, ile udało się wyciągnąć ze złomowiska w tym roku. Może nie, o, że sam wyciągnąłem, bo są tutaj też styki, które dostałem od Czai. Także, no ale z czego wiem, Czaja też wyciągał styczniki ze złomowiska. Także to jest srebro, które pochodzi ze złomowiska w 100%. Żadne gdzieś tam kupowane na rynkach czy mantachanach, jak to się umie mówi, Manhattan, targowiska miejskie ze starociami czy z czym tam. Także co, bierę wagę, zobaczymy, co tu wyjdzie. Waga włączona, pusta, wytarowana. Zważymy najpierw sobie styki, które są to powiedzmy, że pełne kulki, ale na miedzi. Zobacz, no sporo, sporo tego nie będzie. 1 gram już dodała, on nie dodała, to ja oparłem. No jakiś rewelacyjny wynik tych nie stawiam. 69 gramów kuleczek, no 70 gram takich styków. Zobaczymy, czy się uda. Udało się trafić. Teraz zważymy sobie styki odpalone metaliczne, czyli z zawartością srebra około 40-50%. Tych mamy 138 gramów, także wynik bardzo fajny. Mimo iż to są, ale zobaczcie, jaka tam jest drobnica. Naprawdę. Ja muszę uważać, żeby teraz nie wysypać. Nie chciałbym ich tu zbierać.
Wszystkie. Teraz zważymy sobie, wytarujemy styki pełne, jakby to powiedzieć, srebrne, wydłubane. No i tutaj mamy, zaokrąglimy sobie, że jest tutaj 100 gramów styków pełnych, srebrnych, wydłubanych. Bardzo fajny widok. <laughs> Wiedziałem, że rozsypię, ale to nic. Trzy wyleciały, zaraz je znajdę. Poważymy sobie wszystko. Teraz ważymy ten miks, czyli odcięte, wydłubane, są tam też pozłacane. I tutaj mamy 395 gram. Też bardzo dobry wynik. Sporo z tych dostałem właśnie od Marka z kanału Czaja. Także Marek, jeszcze raz dzięki wielkie. Kolorowe cukieraski. I na koniec zważymy te lamie. Lamie najlepsze. U mnie mało się trafiało tych dużych takich kwadraciaków. Sporadycznie coś większego, z reguły drobnica, ale drobnica, jak to mówią, gramy robią kilogramy. Zobaczymy, ile jest tych. 912 gram. Także do kilograma odpalonych wiele nie brakowało, ale gdybym doliczył te, bo równie dobrze mógłbym je tam wrzucić, to mam ponad kilogram styków próby około powiedzmy 800 plus tamto, co mam resztę. Czy to starczy na sztabkę? Myślę, że trochę braknie. Tak jak mówiłem na początku, postaram się skontaktować z kolegą, z którym powiedzmy, że częściowo mam dogadane wymianę. A jeśli trzeba będzie dopłacić coś, jeśli nie będą to jakieś wielkie pieniądze, to myślę, że pójdę w to. Jeśli nie, to po prostu dalej będę zbierał. Nie śpieszy mi się, nie piekli, nie zależy mi tak aż mocno. <laughs> Chociaż wiadomo, mieć sztabkę w domu to już by było mieć sztabkę w domu. No dobra, ja wiele nie przedłużając, raz jeszcze życzę wszystkim wszystkiego dobrego i oby przyszły rok nie był gorszy od teraźniejszego, a wręcz przeciwnie, niech będzie lepszy. Trzymajcie się, do następnego, hej.